Jak mnie boli brzuch. Chcę jeść. Leż spokojnie, Puszku. Co to za hałasy? Babcia. To chyba moja ukochana wnuczka woła o pomoc. Jestem w drodze. Uwielbiam burgery i frytki. Co to za dźwięki? Brat. Sis potrzebuje pomocy. Burgery mogą poczekać. No i proszę, kolejne arcydzieło. Co to za dźwięk? To chyba jakieś dziecko płacze. Szef kuchni. Super szef spieszy na ratunek. Co się dzieje, kochanie? Co z tobą? Jestem głodna. Czy mogę prosić o uwagę? Najpierw chcę zjeść soczysty stek. Prościzna. Robi się. Nie ma problemu. Zrobię najpyszniejszy stek i w dodatku najszybciej. Przekonamy się o tym. Szef już działa. Więc ja muszę przyspieszyć. Co on tam robi? Olej? Nic trudnego. Mogę nawet nalać bez patrzenia. Ostrożnie, kochanie. Babciu, przepraszam. Nie można bawić się jedzeniem. Co oni mogą niby ugotować? Tylko ja to potrafię. Też tak umiem. Wystarczy, że podrzucę stek wysoko do góry.
Hej.
Patrzcie. Oj, zapomniałem go złapać. Wnuczku, musisz być ostrożniejszy. Patrz. Ostrożnie kładziemy stek na patelni, przewracamy na drugą stronę i otrzymujemy złotą skórkę. Moja skórka będzie bardziej złota niż wasza. Wow! Patrzcie, to będzie próba numer 2. No i gdzie jest mięso? Ojej, chwileczkę. Kurczę, teraz mięso jest całe brudne. Niby jak można je zjeść?
Oh.
Wiem. Jeśli zaleję stek keczupem, to nie będzie widać brudu. Idealnie. Wnusiu, nie jesteś zbyt dobrym kucharzem. Mój stek wyszedł idealny. Jak zawsze, muszę tylko dodać troszeczkę pieprzu i gałązkę rozmarynu. Babciu, ty nic nie wiesz o dekorowaniu dań. Złoto! Co może być lepszego niż złoty stek? Pokroję na mniejsze kawałki i dodam morskiej soli. I gotowe! Dobra, próbujmy. Co to jest? Czy wy chcecie mnie otruć? Alex, to twoje? Nie ma mowy, żebym to jadła. A ten stek wygląda przepysznie.
Niesamowite. Został jeszcze jeden. Wow, czy to jest złoto? Szczerze mówiąc, smakuje tak sobie. Nawet nie będę tego dojadać. Oto nasz zwycięzca. Wygrałam, wiedziałam. No, co tam mamy dalej? A teraz czas na deser. Chcę croissant. Twoje życzenie zostanie spełnione. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się wygrać. Wow, babcia jest dobra. Mam mrożone rogaliki. Może podzielisz się ze mną?
Okay.
Super, dziękuję. Jeszcze tylko trzeba włożyć je do piekarnika i już prawie gotowe. Nie ma mowy. To nie dla mnie. Prawdziwi profesjonaliści nie korzystają z gotowych składników. Tylko świeże produkty. Zagniatamy ciasto. Nawet tego nie umiecie. Prawie gotowe. A teraz wałkujemy. Smarujemy masłem i kroimy tak, aby rogaliki miały idealny kształt. Super. A teraz wstawiamy do piekarnika. Ekstra. O, babciu, czy ty przez cały czas miałaś nutellę? I nic nie powiedziałaś? To idealny dodatek do moich croissant. Ale pyszne. Czas wyciągać rogaliki. Nie przetrzymaj ich za długo w nosie, bo się spalą. Co to za zapach? O nie! To moje rogaliki! Są spalone! No cóż, teraz to tylko węgielki. Kate na pewno tego nie doceni. Nie denerwuj się tak, jeszcze wygrasz. Tu jest tylko jeden zwycięzca i jestem nim ja. A oto moje mistrzowskie rogaliki. Pozostaje tylko ładnie je podać. Dodam bitą śmietanę, owoce i trochę cukru pudru. Gotowe. Zobaczmy. Oj, co to za węgielki? Alex, czy ty znowu próbujesz mnie otruć? Nie będę tego jadła. A te rogaliki wyglądają całkiem smacznie. Spróbujmy. Są niezłe. Wow, ale te są takie piękne. I pyszne, po prostu niesamowite. To jest zdecydowanie zwycięzca. Sprawiedliwość w końcu zatriumfowała. Proszę o uwagę. Przydałby się jeszcze jeden deser. Pankejki? Łatwizna. Babciu, nie zasypiaj. Co mnie ominęło? Pankejki? To jest proste.
Spróbuję.
Cool.
Ciasto jest idealne, co oznacza, że pankejki wyjdą niesamowite. Nadchodzi pierwszy z nich. Gotowy? Co za aromat!
No.
No nie wiem, to zwykłe ciasto, co w nim takiego wyjątkowego?
Oh.
Ale mam pomysł, można sprawić, że będzie wyjątkowe. Dodam barwników. I będę miał najbardziej kolorowe pankejki na świecie.
Uh-huh.
Świetny pomysł. I pierwszy naleśnik gotowy. Zostało jeszcze kilka do upieczenia. Raz, dwa, trzy, świetnie! Brakuje tylko odrobiny masła. I oczywiście syropu klonowego. Apetyczne? Jeszcze jak! A czym ja mam ozdobić swoje pankejki? Wiem! Kremem marshmallow. Nada się. Jaki pyszny! I kładę go na moich wybitnych pankejkach. A teraz posypka. Super! Dobra robota, wnuczku. O nie, no nie oddam swojej wygranej. Mam sekretny przepis.
Oh.
Najpierw ugotuję jajko paszot. Teraz sałata i kiełbaska. Właśnie tego trzeba. I jeszcze dorzucę bekonu. Teraz kładę jajko z wierzchu. Idealne pankejki gotowe. No dobra, spróbujmy. Zacznę od tych. Są naprawdę dobre.
Hmm.
A teraz może te pankejki? Są takie wesołe i kolorowe. I są też smaczne.
Yummy.
Cool.
A co to jest? Wygląda dziwnie. No ale dam im szansę. Chociaż nie, nie dam. I tak mamy już zwycięzcę. Tak, zwycięstwo jest moje, super! Dobrze wam idzie. Możecie zrobić mi lody? Szef kuchni może zrobić wszystko. Nie ma problemu. No to do dzieła! Tym razem będę miała najlepsze i najpyszniejsze lody w historii. W tym celu trzeba odpowiednio posiekać tort. Jaki apetyczny! No to robimy! Raz, dwa, trzy i gotowe! Prościzna. Ostrożniej! Dostałam prosto w oko. Przepraszam. O, patrz, szef kuchni już prawie kończy. Podczas gdy wy sobie plotkujecie, najsmaczniejsze lody świata będą za chwilę gotowe.
Dodam tylko skórkę z cytryny i kilka truskawek. A teraz trochę efektów specjalnych. Tadam! Gotowe! Wow, to prawdziwa magia! Brawo! Ale wygląd nie jest tak ważny jak smak. I na pewno moje lody będą najsmaczniejsze. Bo zawsze robię je z miłością. To jest to, gotowe. Miłość, piękno to wszystko jakieś bzdury. Im słodsze, tym smaczniejsze. Takie jest moje zdanie. Dlatego dodam bitą śmietanę. Dorzucę z wierzchu cukierki i ciasteczka Oreo. Skittlesy będą idealne. A z wierzchu poleję polewą czekoladową. Nie przesadzasz, wnuczku? Zobaczmy. Co to jest? Wygląda niesamowicie. Ale czy to jest smaczne?
What?
To mięta? Fuj, wyjmę ją. Spróbuję. Nie, no nawet brak mięty nie uratuje tych lodów.
No.
A może te będą dobre? Wyglądają ciekawie. No niezłe, ale nie rewelacyjne.
Oh.
A co z tymi? Wyglądają fajnie. Super, słodkie i takie dobre. A nie mówiłem? Bardziej niż cokolwiek innego chcę zjeść pizzę. Świetny wybór.
Oh, come on.
Łatwizna. Sam zjadłbym kawałek.
What?
Robię pizzę najlepiej ze wszystkich. Najważniejsze to posmarować spód koncentratem pomidorowym. Dodać ser i kiełbasę. I całość zapiec w piekarniku. Nastawię czas. Teraz tylko czekać.
What?
Nie mogę uwierzyć własnym oczom, babciu, zobacz, co robi twój wnuczek. No i kto tu jest najlepszym pizzermanem? Ups, moje ciasto spadło na podłogę. Oj, wnusiu, nie wolno bawić się jedzeniem.
What?
O, dzięki, babciu. Teraz pozostaje tylko wymyślić nadzienie. I mam świetny pomysł. Zamiast koncentratu pomidorowego użyję kremu marshmallow. Trzeba go dokładnie rozsmarować, żeby nie zostało ani jednego pustego miejsca. A teraz czas na skittlesy. O tak, takiej pizzy moja siostra jeszcze na pewno nie próbowała. Super!
Oh, come on.
Co za amatorzy! Prawdziwi profesjonaliści nie idą na łatwiznę. Aby moja pizza była wyjątkowa, do ciasta dodam atrament mątwy. Teraz trzeba to porządnie ugnieść.
No i oczywiście nie można się obejść bez koncentratu pomidorowego. Spójrzcie tylko na to połączenie kolorów. To jest niesamowite. Ale mojej pizzy brakuje wyrafinowania. Owoce morza, to jest to. Voila! Idealnie. Brawo! Kilka minut w piekarniku i pizza będzie gotowa do podania. Jak ten czas się wlecze? Prawie zasnąłem. Zgodnie z oczekiwaniami. Doskonale. Wspaniale. A moja pizza nie wygląda najlepiej. No tak, sporo przeszła, zobaczymy. Wszystkie pizze wyglądają dobrze. Chwila, co to jest? To jakiś ślimak? To małże! Nieważne, nie będę tego jadła. No to co innego. Taki piękny kawałek, aż mi ślinka cieknie. Pyszności. Podoba mi się, ale została jeszcze pizza od babci. Jak pięknie pachnie. Jest taka dobra. Jak zawsze świetna, babciu. Wygrywasz. Wszystko dlatego, że gotowałam z miłością. Dobra, a teraz zróbcie mi burgera. Dacie sobie radę? Oczywiście, że tak. Dla ciebie wszystko. To nie powinno być trudne. Ble, surowe mięso. Zabieraj je, babciu. Zacznę od bułki. Burger powinien mieć bułkę na dole i bułkę na górze. A w środku coś smacznego. Na przykład nutellę. Bo dlaczego nie? Słodki burger jest już prawie gotowy. To się wymyka spod kontroli. A to dopiero początek. Teraz pianki marshmallow. Spróbujmy. Właśnie to, czego potrzeba do słodkiego burgera. Dodam ich więcej. Nigdy nie widziałem bardziej absurdalnego przepisu. A na bułce ułożę kilka pianek marshmallow. Super!
What?
Czas pokazać wam, co to jest prawdziwy burger. Żadnej nutelli i żadnych słodyczy. Najważniejszą rzeczą w burgerze jest kotlet. Całkowicie się z tobą zgadzam w tej kwestii. Najpierw robię mały klopsik i wrzucam go na patelnię. O tak. Spójrzcie, jak pięknie wyszło. A teraz dociskam go łopatką. Trzeba pamiętać, żeby go odwrócić. Czekajcie, co to za zapach?
What?
To okropne! Spokojnie, babciu, wszystko pod kontrolą. Pianki należy podpiec, aby były jeszcze smaczniejsze. I palnik jest do tego najlepszym narzędziem. Pozostało tylko dodać żelki i przykryć górną bułką. No i burger gotowy. Nie nazywaj tego czegoś burgerem. Nie mogę tego słuchać. Pokażę wam, czym jest prawdziwy burger.
Oprócz sera trzeba dodać do niego bekon, który wcześniej podsmażyłem na patelni. I oczywiście im więcej warstw, tym lepiej. Tadam! Gotowe! Poznajcie najbardziej wystawnego burgera na świecie. No rzeczywiście, wyszło imponująco, ale nie da się pokonać tradycji. Oto on, mój zwycięski burger. Co za aromat! Został już tylko ostatni akcent. Troszeczkę rozpuszczonego lizaka na wierzchu nie zaszkodzi. Proszę bardzo, to jest to. Prawdziwa uczta.
All right. Come on!
Zobaczmy, zobaczmy. Ojej, jaki duży burger! I jaki pyszny! Zdecydowanie pretendent do wygranej. A co my tu mamy?
Let's go!
No nie jest źle. To zwykły burger. Jadłam takiego wczoraj. O, a tu jest coś nowego. Wow, to słodki burger. Czuję nutellę. I żelki. Świetny pomysł, braciszku. Ale i tak wygrywa burger szefa kuchni. Gratulacje. To miłe, choć nie jestem zaskoczony. Jesteście gotowi na deser? Ja jestem. Chcę ciastka. Pewnie. To proste. Zrobię takie, jak lubisz. Zacznę od rozwałkowania ciasta. Wnusiu, przestań znęcać się nad tym ciastem. To już przesada. Zobacz, trzeba wziąć wałek i delikatnie je rozwałkować. O tak. Następnie trzeba wyciąć z ciastka okrągłe kawałki, widzisz? No nie wiem, babciu, to trochę nudne. Mam lepszy pomysł. Nie będę się męczyć. Jedno ciastko wystarczy. Lepiej zadbam o dodatki. Nasypię trochę M&M'sów i będzie idealnie. Można już wstawiać do piekarnika. Można, ale nie popatrz się. Moje ciastka już są zarumienione. Jakie piękne. Daj spokój, babciu. Nie możesz wygrać tej rundy z tymi ciastkami. Tym bardziej, że wymyśliłem coś specjalnego. Ręce do góry! Dajcie spokój, żartowałem. Zamiast nudnych ciasteczek zrobię niesamowity domek z pierników. Upiekłem już kilka sztuk, pozostało je tylko skleić. Mam do tego krem. No i proszę, prawie gotowe. Cukier puder wygląda jak prawdziwy śnieg. To hipnotyzujące.
What?
Ojej, kochanie, twoje ciastka palą się. Wyciągaj je szybko.
Come on!
Co za smród! Na pewno to nie jest aromat zachęcający do jedzenia.
Come on!
Kto przygotował węgiel? I ja niby mam to jeść? Nie ma mowy. O, to wygląda ciekawiej. Cały jadalny domek. Jest taki pyszny. Super. Okej, spróbuję pozostałych ciastek. Apetyczne. Komu oddać zwycięstwo? Domek z piernika jest moim ulubionym. Nie miałem co do tego wątpliwości. Przez te konkursy znów jestem głodna. Chcę nuggetsy. Nie ma problemu. Zrobi się.
Awesome!
Babciu, nie śpi. Co mnie ominęło? A, robimy kurczaka. Nie byle jakiego kurczaka, nuggetsy. Wiem, wiem. Trzeba wlać olej na patelnię i odpowiednio go rozgrzać. Babciu, jesteś jak szef kuchni. Daj mi olej, proszę. Jestem pewien, że sobie poradzę. Ej, czemu się nie leje? No dalej. Oj. Tak, nie o to mi chodziło. Teraz mam morze oleju. Udawajmy, że to nie miało miejsca. Ale z ciebie ofiara. No cóż, nie można na to nic poradzić. Pierś z kurczaka kroję na małe kawałki. Teraz muszę zrobić panierkę. W jednej misce ubijam jajka, a do drugiej wsypuję bułkę tartą. Teraz zanurzam kurczaka w jajku. A następnie otaczam w bułce. No i na patelnię. Dzięki temu uzyskam wspaniałą, chrupiącą skórkę. Ech, babciu, jesteś mistrzynią w gotowaniu. Nie sposób się oprzeć. Jakie gorące moje palce! Daj, podmucham i jak lepiej? Nie trzeba było wkładać rąk na patelnię z gorącym olejem. Nie zawracajcie mi głowy. Postanowiłem zadbać o odrobinę luksusu, więc moje nuggetsy będą złote. Proszę bardzo, danie gotowe. A co ja mam robić? Wiem, przecież surowe nuggetsy sprzedawane są w każdym sklepie. Są dobre, ale nieco je ulepszę. Dodam sera. Im więcej, tym lepiej smakuje. Żeby nie pobrudzić rąk, nabiję nuggetse na szpikulec. I zanurzę w serze. Jak babcia to robiła? Najpierw w jajku, a potem w bułce tartej. Tylko że ja zrobię coś fajniejszego. Użyję Cheetosów. Super, doskonała panierka. A teraz możemy smażyć. Najważniejsze, by smażyć z obydwu stron. Myślę, że wyszło mi idealnie.
What?
Nie dam ci wygrać. Mam coś w zanadrzu. Mój sekretny składnik.
Co to ma być? Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy, kto kogo załatwi. Co my tu mamy? Nuggetsy na patyczkach? Co to jest? Cheetosy? Fajnie. A co to? Jakiś dymek? Bardzo ładnie. Nigdy wcześniej nie jadłam złotych nuggetsów.
Okay.
Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Będę musiała spróbować tych piękności. Pyszne. Nawet nie wiem, co wybrać. A nie. Wiem, te są najsmaczniejsze. No wreszcie jestem zwycięzcą! Napisz w komentarzach, jakie jest twoje ulubione danie. Może właśnie to przygotują nasi bohaterowie w kolejnym kulinarnym challenge'u. Do zobaczenia wkrótce na Parara!